Witamy bardzo serdecznie. Dzisiaj moim i waszym gościem jest jeden z najlepszych zapowiadających się polskich pięściarzy, Damian Knyba. Cześć, Damian.
Cześć, witam wszystkich.
Damian, już za niespełna tydzień, dziewiątego grudnia na, na gali w Pembroke Pines na przedmieściach Miami powrócisz do ringu po niemalże półrocznej przerwie. Na undercardzie zmierzysz się z mocno bijącym Amerykaninem Michaelem Polite Coffie. A pierwotnie twoim rywalem miał być Scott Alexander. Kiedy dowiedziałeś się o tym, że nastąpi zmiana rywala?
E, No tak gdzieś miesiąc temu dowiedziałem się o zmianie rywala, ale no wiadomo, troszeczkę musieliśmy zmienić przygotowania, bo musieliśmy zmienić sparring partnerów i tak dalej. No ale tak ogólnie wiadomo, tam tak poza tym to dużo się nie zmieniło, cały czas e, pracowałem praktycznie nad tym samym, także wszystko jest okej.
Wiele osób twierdzi, że technicznie będziesz miał trudniejszego rywala niż miałeś mieć pierwotnie. Oglądałeś zapewne walki Coffie'ego. Jak zapatrujesz się na jego boks?
Znaczy technicznie nie wiem, czy, czy jest tam mocniejszym, jest trudniejszym rywalem, ale na pewno bardzo mocno bije, także w tych pierwszych rundach na pewno będę musiał być bardzo uważny, nie dać się tam niczym trafić, będę musiał cały czas kontrolować rywala lewym prostym. No i po prostu będę musiał być bardzo uważnym, trzymać się planu, nie robić żadnych głupich błędów. No jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to wiadomo, pójdzie, no będzie walka do jednej bramki.
No, e, chciałem tylko zaznaczyć, że e, mówiąc technicznie, miałem bardziej na myśli e, po prostu poziom e, przeciwnika. Michael Polite Coffie uważany jest jednak za lepszego przeciwnika niż Scott Alexander. E, no ale przejdźmy do, do twoich przygotowań. A w Stanach pojawiłeś się dopiero w październiku, czyli miałeś niecałe dwa miesiące na przygotowanie się pod okiem trenera Seana George'a. Jak mógłbyś podsumować ten okres przygotowań?
No tak naprawdę już mój okres przygotowań już rozpocząłem w Polsce, tam, tylko tam bardziej skupialiśmy się nad takimi podstawami technicznymi, bardziej nad przygotowaniem fizycznym, no a tutaj już tak typowo pod rywala, tak, te przygotowania. No tutaj wszystko naprawdę fajnie, fajnie poszło, tutaj trener na pewno nauczył mnie znowu ciekawych, ciekawych, ciekawych tutaj technicznych, technicznych aspektów, także jestem tutaj w stu procentach dobrze przygotowany. Miałem dobrych sparring partnerów, bo sparowałem z Walinem i Deontay Pettigrew, także miałem dobrych sparring partnerów, naprawdę bardzo dobry obóz.
A gdy okazało się, że będziecie boksować właśnie z Coffiem, a czy twoja forma treningu uległa jakiejś zmianie? Czy to pod kątem przygotowania fizycznego, czy sparring partnerów?
Znaczy nie, no tylko zmieniliśmy sparring partnerów, bo początkowo sparowałem z takimi, z takimi miejscowymi, miejscowymi sparring partnerami, no i jak zmienił się rywal, no to zmieniliśmy sparring partnerów na Walina właśnie i przyjechał do nas ten Deontay Pettigrew.
A z jaką wagą planujesz wyjść do ringu? Do ostatniej walki z Helmanem Olguinem w czerwcu wniosłeś na wagę ponad dwieście sześćdziesiąt jeden funtów, czyli ponad sto osiemnaście i pół kilograma.
Znaczy ja ważę na treningach w granicach dwustu sześćdziesięciu czterech, dwustu sześćdziesięciu sześciu. Nie wiem, ile będzie na walce, no ja na, na to w ogóle nie patrzę, także nie wiem, no w granicach, no to mniej więcej w tych granicach dwustu sześćdziesięciu czterech pewnie, no.
A będąc jeszcze w Polsce, tak jak mówiłeś, rozpocząłeś już tam swój obóz przygotowawczy, sparowałeś chociażby z Piotrem Łączem, z Mariuszem Wachem czy Mateuszem Masternakiem i pozwól, że o tego ostatniego właśnie cię zapytam. Dzień po twojej walce, nadchodzącej walce na Florydzie, Masternak zmierzy się z Chrisem Billamem Smithem o tytuł mistrza świata organizacji W B O kategorii junior ciężkiej. Jak oceniasz szansę Mateusza w starciu z Anglikiem?
Wydaje mi się, że jest w stanie to wygrać na punkty. Myślę, że jest boksersko, no boksersko jest lepszy od niego, techni- technicznie boksuje lepiej, naprawdę ma do, dobrą pracę na nogach, dobre wyczucie dystansu i jest w stanie go z dystansu po prostu wyboksować. Wiadomo, nie może z nim tam pchać się w jakoś tam w półdystans czy coś, bo on w zwarciu naprawdę jest dobry, ale myślę, że jest w stanie to wygrać na punkty, jest w stanie go wyboksować w dystansie.
A Damian, w miniony piątek w Queens w Nowym Jorku odbyła się gala, której organizatorem był jeden z twoich doradców, Eryk Rachwał, przy pomocy twojego menadżera Łukasza Kownackiego. Wiemy, że wśród gości znalazłeś się zarówno ty, jak i twój kolega z sali treningowej Zhilei Zhang, był także Jarrell Miller, czy nawet Michael Hunter. Jak ci się podobało?
Naprawdę niesamowita gala, fajne pojedynki, dużo właśnie takich bardzo emocjonujących pojedynków, kilka nokautów było, naprawdę bardzo, bardzo mi się gala podobała, fajnie im wyszła, także czekam na, czekam na następne.
Na piątkowej gali swój amerykański debiut zaliczył także Kamil Nowakowski, Konrad Nowakowski, przepraszam. Nie poszło mu do końca, przegrał w pierwszej rundzie ze swoim przeciwnikiem. Jak oceniasz jego dyspozycję, albo nawet nie samą dyspozycję, co przez pryzmat tego, jak razem przygotowywaliście się na jednej sali, przecież jeździł z tobą na treningi.
No właśnie zdziwiłem się, bo myślałem, że wypadnie dużo lepiej, myślę, że przegrał to przede wszystkim mentalnie. Sparowałem z nim nawet tam z dwie, trzy rundy i no jest naprawdę ciężki, jest ciężki do trafienia, więc myślałem, że po prostu dużo lepiej wypadnie.
Plan na walkę był zupełnie inny, miał rywala rozbijać lewym prostym, no ale jakby, nie wiem, myślę, że mentalnie przede wszystkim siadł, dostał jeden cios i, i zamiast, zamiast walczyć aktywnie, to stanął i dał się dobić po prostu. No, no nie wiem, myślę, że przede wszystkim przegrał to mentalnie.
A już tylko kilka dni zostało do twojej najbliższej walki na Florydzie. Jak będą wyglądać twoje ostatnie dni właśnie przed tym pojedynkiem z Michaelem Politem Coffiem?
No teraz na pewno czekają mnie luźniejsze, luźniejsze treningi, trzeba nabrać świeżości. No i co, no nie mogę się już doczekać walki.
Damian, y, dzięki wielkie za świetną rozmowę. Wszystkich kibiców zachęcamy do oglądania walki Damiana w sobotnią noc na E S P N plus. Y, Damiana, tobie życzymy powodzenia. No i widzimy się już w piątek na Florydzie przed ważeniem.
Dzięki, pozdrawiam i zapraszam do oglądania.
Trzymaj się, na razie.